Cześć kochani, dzisiaj zaśpiewam wam piosenkę Viki Gabor, Wyprawa na Księżyc z filmu Netflix. Kochani, bardzo będę się starała. Oceńcie w komentarzu na dole, jak mi wyjdzie ten piosenka i wtedy dam wam link. No, to trzymajcie kciuki. Wznieść się chcę, chcę mieć skrzydła, co uniosą mnie po dnie. Miejsce, gdzie odnajdę dowód księżyc, coś musi w sobie kryć. By tam dotrzeć, sposób musi być. Mieć rakietę i się wzbić. W kosmos lot, ja zrobię to dla swej rodziny. Może tak przekonam ojca, by pamięci wierny był. Znajdę gdzieś ten dowód, wiem, już czuję w sercu swym. Czas na czyn. Umysł świec, latawiec nosi wiec, dlaczego ja mam stać? Astronauta za horyzont mgnie, więc chcę i ja. Dzień za dniem tej układanki wzór, jaśniejszy zarys ma. Wszystko gra. Zaraz lecimy, już zapłon się tli, w ruch odliczanie, zamknięte są drzwi. Wszystko gotowe, tak pięknie to brzmi, lecimy. Błąd wzlecieć chcę. Changa, już do ciebie lecę, wzbić się chcę i przekonać jako statek wzniosę się grawitacji wbrew. Hej, Changa, ja blisko jestem tu. Chcę w rakiecie wzbić się już. No kochani, zostawcie komentarz, jak mi poszło. To pa, pa!